W odpowiedzi na komentarze i na maila, który dostałem od Was, Pascal, pokaż, jak prawidłowo grillować steka. Robię ten film dla Ciebie dzisiaj. Pokażę Ci trzy podstawowe stan smażenia mięso wołowe, czyli stek. Mamy krwisty, średnio wysmażony i mocno wysmażony. Mam tutaj piękne steki. Widzisz, zrobione właśnie z entrecôte'a. Najważniejsze, jak chcesz mieć prawidłowo dobrze podsmażony stek, to musisz wyciągnąć stek wcześniej właśnie z lodówki, minimum 20 minut, najlepiej nawet do godziny. Drugą bardzo ważną zasadę, musisz koniecznie mieć właśnie takie szczypsy. Takie szczypsy powodują, że możesz odwracać kawałki mięsa, który grillujesz i nie nakuwamy mięso, bo jak nakuwamy mięso, to wypływa sok z mięsa i wtedy mięso jest suche w środku. Patelnia grillowa musi być bardzo mocno nagrzana. Teraz, ja osobiście dodaję sól przed grillowaniem. Jak dodajemy sól na samego początku, to po prostu sok, który będzie wypływał, będzie pompowany przez sól i ci się zrobi taką fajną skorupkę. Teraz biorę troszeczkę tłuszczu i natłuszczam mięso. Nie natłuszczam patelni. Ja dzisiaj mam naprawdę porządnego steka. To waży około powiedzmy 280 do 300 gram. Na jedną stronę będziemy ją grillować 40 sekund, a w drugą stronę będziemy ją grillować 80 sekund. Bardzo ważne, nie dotykaj mięso. Jakbyśmy spróbowali ją ruszać, to ona się sklei na naszą właśnie patelnią grillową. Piękne, zakmięte mięso mamy z jedną stronę. Jest taka technika też, żeby dowiedzieć się o stan smażenia mięsa. Zobacz. Położysz kciuk na palec wskazujący, nie naciskaj, tylko połóż. I naciskaj tu. To jest konsystencja mięso bleu, czyli surowe. Następny palec to jest konsystencja mięso krwistego. Następny palec to jest konsystencja mięsa średnio wysmażone, a ostatnia podeszwa buta, czyli mocno wysmażone. I naciskam tutaj, jest idealne. Zobacz, widzisz, jest jeszcze taki czerwony w środku. Mięso jest bardzo takie delikatne i ścięte na zewnątrz. Mamy w tej chwili krwistego mięsa. I zrobimy teraz średnio wysmażone. Jeśli pamiętasz, to będzie trzeci palec. Mocno nagrzewam z powrotem patelnią grillową. Robię to samo, czyli tak, dodajemy troszeczkę tłuszczu na mięso z obu stron. Sól teraz. Dlaczego nie dodaję pieprz? Nie dodaję pieprz, dlatego że pod wpływem grillowania pieprz się przypali. I to będzie miało wtedy taki gorzki smak. Zdecydowanie jest lepiej dodawać pieprz na sam koniec, przed podawaniem. To teraz minuta z jedną stronę i minuta z drugą stronę. I grillujemy. Nie dotykaj mięso.
Czyli poczekamy minutę. Minutę minęło. Już możemy teraz przekroić naszego steka. O, i zobacz. Pięknie to wygląda. On już nie jest taki czerwony w środku, tylko jest taki różowy. Jak naciskam, widzisz, dzięki, że ja czekałem, to jeszcze jest wilgotny. Czyli mamy nasz drugi stan smażenia, mięso średnio wysmażone. Trzeci stan smażenia będzie mocno wysmażony. Ja osobiście nie lubię takie mięsa. Pokażę Ci to, ale ja nie jestem za taki stan smażenia mięsa. Czyli tak, bierzemy troszeczkę tłuszczu, smarujemy go z każdej strony. Widzisz, patelnia bardzo mocno się już rozgrzała. Dodaję znowu teraz sól. I smażę steka z obu stron jakieś 3 do 3,5 minuty z każdej strony, żeby odzyskać stan smażenia mocno wysmażony. Co robiłeś dzisiaj? Otworzyłem okno, zamykałem, otworzyłem, zamykałem. <laughs> Mięso odpoczęło i zobacz, pokażę Ci, jak wygląda mięso mocno wysmażone. Jak ją pokroję, widzisz, ona już nie ma czerwony kolor i ona jest dosyć jędrna. I zobacz różnica. To jest mocno wysmażone, to jest średnio wysmażone, widzisz, ona jest taka różowiutka jeszcze, a to jest krwistego. Krwistego jest jeszcze takie czerwone w środku. I dopiero teraz możemy dodawać pieprz na to. I oczywiście można to zjeść tak jak jest. Jak zauważyłeś, wyciągałem takie masło smakowe, które właśnie robiłem. Znajdziesz się tutaj na kanale. Idealne masła do potrawy z grilla. Jest delikatna, idealny, z tego masłem jest super. Pamiętaj o tym, że masz wpływ, jakie przepisy będę gotował u mnie na kanale. Wystarczy po prostu napisać na dole na komentarze, co chcesz, żebym ugotował i to zrobię specjalnie dla Ciebie. Jak ten przepis, jak tą technikę grillowania steka Ci się podobało, przypominam, dodawaj mi kciuk do góry i koniecznie zasubskrybuj, jak tego nie zrobiłeś. Do zobaczenia, pa!